To ty, Bibi, wrócisz czy coś nie?
Wiem, nie.
Dobra, nieważne. Nie pytałem.
Nic nie zrozumiałem, kurwa.
Dawaj, kurczaczku, nie zatrzymuj się.
Ojejku.
Dawaj, kurczaczku.
<laughs> Dawaj.
Chytnął se.
Dawaj, kurczaczku, nie, nie spadaj.
Nie.
Ale skrzynek.
Ale skrzynek tam leży.
Było tam tyle.
O nie, o nie.
A, kurwa.
No czemu to nie używa się?
I never.
Ile jest? Jest cooldown na początku, tak?
Dupę mi przycięło.
Tylko że nie.
Nice cloud TF.
Jak się do was dołącza? Weź mnie zaproś. Mogę tak? O, dołącz do ekipy.
Tanguś.
Ej, chłopaki, mogę do waszej
Siema.
Czym ty jesteś?
<laughs> Czym on jest?
Czym ty kurwa jesteś?
Pa jak napierdalam.
Czekaj, nie widzę.
Patrz, kurwa to.
Mogę do ekipy?
Ty masz taki gruby hitbox?
Mogę?
Ale leci. Jaki udek po dwóch shotach.
Ej, dobra, ej, kto, ej, Czogat, chodź Czogatem na chwilę tu obok, nie?
Spały tam.
Ej, odejdź, tu, o, Chodź, o, kurwa, czekaj.
Ty jesteś. Gdzie ty jesteś?
Dalej, dalej, bo tutaj kurwa grzyb jest, chodź.
Dalej, dalej.
Ej, patrzcie, patrzcie teraz na blender, dobra, stój w miejscu, odejdźcie od niego. <laughs> Patrzcie na blender. Małego tik tak, o.
O, ale to... Widziałeś to?
Widziałem to, widziałem.
Tak, ale ja już, mimo że go trzy doty nakurwiają.
Ej, drugiego nie mam. Odepchnięcie.
Ale widziałem, że on leciał w moją stronę.
A w ogóle bo napisał Lightning Reflex o Neverze, myślałem, że napisał o tym tanku, że <laughs> Lightning
Nie. Nie no.
Kurwa, bo ja cały czerwony jestem, dlatego nic nie widzę.
<laughs> Masak 20.
Ja pierdolę.
No chuju! Za każdym razem ja.
Jeszcze mu oko dedosują.
To jest najgorsze.
No,
Ja pierdolę, nie mam defensywki na to, nie mam.
Myślałem, że Thunderingu zrobimy.
Jebany hejter szamanów.
To by było tak
Jaka to jest kurwa.
Hejter szamanów.
zabawne.
Wyżyła się na słabszych. Ja pierdolę, obyś zdechł.
Ale w kółko jest tak samo.
Oby ci kurwa naprawdę wszystkie nogi się połamały, przysięgam.
O, zamieniło się. Nie, nie używaj defa, nie używaj defa.
Nie używam. Jaka to jest taka kurwa ten boss, naprawdę.
Tyle.
Gorszym się nie da być, kurwa.
Kurwa w tym miejscu.
Uważajcie, żeby tego domku z prawej nie pulnąć.
<laughs> Tego nikt nie mówi, zawsze jak powiesz, to się tak dzieje, kurwa.
<laughs> Zawsze jak mówię, to tak jest, ale przez to, że widziałem Galtka, jak tam podbiega i tak stanął w miejscu nagle, a chyba o ten chodziło. <laughs> Plum plum, uwaga.
Uwaga.
O!
Dobra, kurwa, jebać tą grę.
Ale skamisko.
Na prawo, na lewo.
W górę i w dół, na prawo, na lewo. Dixie to chuj.
No co ty mówisz,
Nie no, to chyba healer.
Nie, poczekajmy, poczekajmy, niech się wróci. Wyjebane.
Trzeba potestować, nie? Jak to działa dokładnie.
O kurwiska, siema.
O nie! Kurwa, <laughs> myślałem, że mu zajebie.
Daj mu shota jeszcze raz.
<laughs> Się kurwi głową. Ja teraz na bossa chyba ląduję.
Witam z rana.
Siema, z rana.
Siema.
Siema.
Ja ląduję na bossie od razu. O kurwa, nie dałem sobie. Dobra, elo.
Udało ci się zredygnąć.
<laughs> Dałem.
Czekaj, czekaj, może mogę resnąć.
Możesz mnie resnąć czy nie?
Nie wiem, czy się da.
Dobra, zróbmy to bez niego po prostu, niech będzie na ostatnim.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Chuj wie, gdzie moje ciało jest.
Stałeś?
O tak, mam. <laughs> Siema.
No to git.
Dałem wszystkim, tylko nie sobie.
Chyba co? Chyba...
Tylko żeby nikt nie zblował na Franklinie.
Nie, nie, nie. <laughs> To jest kitu. <laughs> Jak teraz powiedziałeś, ale no. <laughs> Franklin tak już dorósł trochę. Zobaczymy, jak wygląda życie tak naprawdę, kurwa.
No.
Franklin to jest część druga, jak został piratem.
Franklin pierwszy wypadł na kurwy.
Abordaż na kurewki. Więcej nie jestem w stanie, nie? Jakby mimo wszystko jakąś pojawę to muszę zajebać mu Flame Shocka, walnę mu Lawalasza i jak nie mam resetów, to jest pizda. Aha, to co zrobię.
To jest bagno.
Nie, no nic. <laughs>
Więcej pod koniec.
Nie, bo Jula się do mnie gadała.
Jest napisane.
<laughs> Ale to jest tak kurwa głupie, że... <laughs>